Жатва ноль один, всем позывным.
Gdzie?
Жатва ноль один, всем позывным. Мы захватили передовой.
Mam ich. A, koleżka nie przetrwał.
Jak tam?
Potrzebny support na linii przyjmują. Jest co najmniej tu trzech.
Najebaliście go?
Жатва ноль один.
Masz na plecach jesteśmy? Po pra- twoja prawa.
Гипс. Конец
Wiem, widziałem, widziałem.
Koniec. Lewo, lewo, lewo. Granat mi
Kur...
Ёлка. Конец связи.
Na jołkę wjechał wrogi czołg. Powtarzam, wrogi czołg na jałce.
Amerykańcy mają też takie, czy oni nie mają?
Nie mają w automacie nic.
Shadow, jesteśmy tam.
Do momentu.
Trzeba było nie walić z R P G do mnie.
Schylaj poślady, schylaj poślady, bo
Skąd miałem wiedzieć, że dostaniesz, kurwa, śmigło trafiłem.
No ale to trzeba było nie... A no to trafiłeś, no i zabiłeś mnie, no ja pierdolę, ty skąd mogłeś wiedzieć? Skąd mogłem wiedzieć, że jak uderzyłem cię z kolby, to zginiesz?
Jak szuka.
Przynajmniej ja musiałem jeździć z powrotem do spawna.
Widzisz, plan...
Всем позывным. Это Жатва ноль один. Построен парк тяжелой техники на базе. Конец связи.
Sytuacja.
Haha, i chuj! <laughs> Obydwoje leżymy.
Ale było fajnie, fajnie, fajna zabawa.
No.
Powodzenia.
No, miłego.
A też kulejesz, co?
Co, leżę.
Ja właśnie patrzyłem, tak powoli idziesz, to biegłem dlatego szybko, nie spodziewałem się, że się położysz.
To, znaczy, znaczy trafiłeś mnie, nie? Ja się schowałem. Mówię, na ślepo od razu napierdalam, jak tylko wejdziesz. Ale widzisz, jesteś w lepszym stanie niż ja.
Jedzie do was na sekson od lewej.
Powodzenia, trzymaj się.
Trzymaj się.
Всем позывным. Припасы сейчас можно. Жатва ноль один. Всем позывным. Товарищи сообщили об...
Oby.
Siedzimy na lotnisku jakby co.
Nie przed nami.
Всем позывным. Можно получить на базе. Конец связи.
Azor jedzie wsparcie. Trzymaj się tam, kurwa, śląski Rambo.
Ej, panowie, na jakim radu jesteście?
My drużynowe mamy czterdzieści.
O kurwo, jebana.
Pięknie!
Nie no, przepraszam, no ale kurde, no stary, stanąłem przed Humvee, a ten we mnie wypierdolił serię.
Stigma jakaś.
Zanim zaczął grać w Armę, tylko matka wiedziała, że on debil. Zgadza się.
Z byciem debilem jest jak z byciem martwym, panowie. Ty nic nie wiesz, tylko bliscy cierpią.